Pan Marek Jakubiak z koła z 15 jako ostatni. Bardzo proszę, panie pośle. Panie marszałku, wysoka izbo, ciężko się tu stoi, tak zaorane to pole. Chce... Tutaj taka orka przed chwilą była, szczególnie, e, szczególnie wypowiedzi premiera e, Tuska. Szanowni państwo, e, powiem tak, że podsumowanie całego tego ekspozę przebrał się diabeł Wornat i nam przy ogonem dzwoni. A powiem, że tak z przyzwoitości należałoby powiedzieć, że sprawa kibiców, o której Krzysztof przed chwilą mówił, to ja chyba nie znam polityka tej rangi w Polsce, który by tak jaskrawie walczył z kibicami polskimi. Ja bym Żylety nie poruszał, legi bym tu nie poruszał, bo będę musiał cytować, co śpiewali wtedy na pański temat. I i, I to taki chyba żart z pańskiej strony. Co do drewna, proszę państwa, lasy państwowe. Oczywiście, że ja przyznaję panu rację. Panie premierze, lasy państwowe to jest nasz dobrostan, to jest, to jest potęga. Może trochę. Trochę mniejsza niż w innych państwach, ale jedna klasa to taka podstawa. Ale to nikt inny jak pański rząd sprowadził tutaj jednego ze szwedzkich największych producentów mebli, umiejscowił ich na terenie Rzeczpospolitej, chociaż nie chciano ich nigdzie indziej na świecie. To pan zbudował największy tartak w Polsce, którego w historii Rzeczpospolitej nie było. To było wszystko za pańskiej kadencji, więc. Ja jakąś dwoistość postawy wyczuwam w takich stwierdzeniach, że będziemy dbali o lasy. Sprowadzi Pan następną ikę? Nie wiem. Cały czas nie mogę się z tym pogodzić, że Państwo Polskę pokazujecie w tym takim micie politycznym jako coś, takie, jakiś ciemnogród. Jakiś zaścianek takiej Europy, że to trzeba wszystko naprawiać, że to jest wszystko źle, teraz będzie znacznie lepiej. Wiecie Państwo, nie tylko my słuchamy tego Sejmu, nas słuchają również ludzie za granicą oraz inwestorzy. Ja bym poprosił jednak stronę, która przejmuje rządy, aby trochę bardziej roztropnie traktować takie wypowiedzi, bowiem. Tylko w Warszawie, proszę Państwa, a propos tego szowinizmu, tego nacjonalizmu, i tak dalej, Tylko w Warszawie w 23 roku kupiono 3,5 tysiąca mieszkań i to kupili cudzoziemcy. Oni w nas bowiem widzą zupełnie coś innego niż państwo widzą. Oni tu widzą bezpieczeństwo, oni tu widzą czystość uśmiechniętych ludzi i przynajmniej tą opowieść na przyszłość to widzą cudzoziemcy, łącznie w Polsce. Sprzedano cudzoziemcom około 14 tysięcy mieszkań. Cytuję za branżą turystyczną. Tylko w 2023 roku branża turystyczna zanotowała 88% wzrost sprzedaży. To są również wycieczki do Polski. Jesteśmy jednym z większych odkryć światowych jako państwo nieodkryte, warte zobaczenia, bo tej całej, że tak powiem, kulturowości Zachodu tu jeszcze na szczęście nie ma. Polska przeżywa wielką metamorfozę i to widzą wyraźnie państwa zachodnie. Dbamy o nasze bezpieczeństwo, i tutaj wydaje się, że kontynuacja polityki byłaby wskazana. Jeden z waszych polityków kiedyś powiedział, że Polska to jest. Aż trudno mi się to cytuję, bo to mi się po prostu w głowie nie mieści. To jest brzydka panna na wydaniu i to w dodatku. Bez posagu. Ja chcę tak zapytać się, ponieważ widzę te same twarze w rządzie, te stare twarze, poważnie tak postrzegacie swoją ojczyznę? Brzydka panna na wydaniu bez posagu? No to ja muszę powiedzieć, że tu się absolutnie różnimy, bowiem Polska jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Zdolną, silną, inteligentną, jest wyjątkowa, bo jest nasza. Nikt! Nikt, proszę Państwa, nie ma drugiej takiej kobiety na świecie, o, które, o którą walczyłoby i oddawało życie miliony Polaków, po to właśnie, żeby istniała. Polska to jest nasze dobro, to jest nasza matka i to jest nasza ojczyzna. I zdaje się, że tu wszyscy powinniśmy się z tym zgadzać. Jest tylko kwestia, jak do tego dojdziemy. Ja rozumiem, że Państwo odczuwacie w tej chwili euforię po dokonaniu dość trudnego porozumienia, które nastało po decyzji większości głosujących. Natomiast nie zgadzam się z tym, żebyście atakowali Narodowy Bank Polski tylko dlatego, że żeście sobie coś upzdorali, że, że on jest polityczny. A pytam się, a za Waszych czasów Narodowy Bank Polski nie był upolityczniony oczywiście, był bez, bez wpływów politycznych. Narodowy Bank Polski o dziwo. W historii polskiej zgromadził coś, czego do tej pory nie było rezerwy walutowej i rezerwy złota. Otóż mamy 360 ton złota, mamy 180 miliardów dolarów. Zachowujecie się jak bacz Kesedy, który zobaczył złoto w banku, które trzeba po prostu nie wiem, coś z nim zrobić. Orlen, drugi problem, proszę Państwa. Już tu mi pika, bo ja mam mniej czasu niż inni. Natomiast ja chcę powiedzieć, że wstydzilibyście się naprawdę. Orland to jest gigantyczne przedsiębiorstwo, które urosło w ciągu kilku lat, które zazdrości nam połowa świata. I teraz jest, jeżeli byście cokolwiek chcieli powiedzieć, to ja wam zacytuję, chociaż trochę wyników. Za waszych czasów w ciągu ośmiu lat Orland przyniósł. Dywidendę w postaci 2,8 miliarda. Dziś po 7 latach 14 miliardów. Dziś zatrudnia 65 tysięcy ludzi, a za waszych tylko 19. To jest kwestia patrzenia na rzeczywistość. Panie pośle, proszę do konkluzji. Więc chcę, przepraszam, już, przepraszam. E, e, chciałbym się odnieść też do do tej prowokacji, którą pan wczoraj z premedytacją dokonał. I yy, powiem, że nie zgadzam się na granie emocjami, tylko chciałbym, żeby polityka była dla dobra wspólnego, a nie przeciwko jeden drugiemu. Wczoraj dokonał pan tu prowokacji całkiem niepotrzebnej i powiem, że jako dojrzały człowiek ja ją wyraźnie widziałem i odnotowałem. Dlatego o tym mówię. Pokazywanie palcem człowieka i mówienie w kontekście wiedzy pełnej, że zaraz zareaguję, bo chodzi o śmierć bliźniaka, jest taką trochę, powiem, słabą niegodziwością, ale cóż, widać, tak musiało być. Panie pośle, przekroczył pan czas w sposób znaczny. Bardzo proszę. To mogę? To konkluzja i dziękuję. Nie chcę tutaj nikogo już. obrażać. Polska jest, ja... Polska jest jedna, demokratyczne wybory są jedne i z nimi się nie polemizuje. Ja mam ambiwalentny stosunek do polityków. Dla mnie istotą rzeczy jest działanie dla dobra Rzeczpospolitej. Dlatego też panie premierze my co prawda wstrzymamy się, ale czekamy na to, żeby pan jako premier działał dla dobra wspólnego, wyciągając wnioski z tych błędów, które do tej pory były popełniane. Życzę powodzenia. Bardzo. Dziękuję bardzo, drodzy państwo. Proszę o chwilę uwagi.